Today for the Bitcoin price.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina.
And guys, I talked about it yesterday.
Mówiłem o tym we wczorajszym wideo, tutaj macie ten film.
I was let me quickly go over it. Bitcoin, it happened, it happened.
Myślę, że ten wczorajszy film był tym najbardziej oglądanym, jeżeli chodzi o Bitcoina.
I think this was the most watched Bitcoin video on whole YouTube yesterday, and for a good reason.
Z bardzo dobrego powodu.
Because I made a very strong statement.
Wczoraj przedstawiłem wam moje bardzo konkretne zdania.
The statement I'm normally not doing. I actually took out my long positions, my long orders from my trading account.
Zazwyczaj tego nie robię w takiej formie. W zasadzie to ostatnio zdjąłem wszystkie moje pozycje na wzrosty.
And I am waiting for a little lower price targets now that we have more price action.
Czekam teraz obecnie na niższe poziomy cenowe. Teraz, w tym momencie mamy większy ruch ceny.
The question is, what is going to happen next to Bitcoin?
Co to może oznaczać? Czego możemy spodziewać się w najbliższej chwili, jeśli chodzi o cenę Bitcoina?
Let's talk about that. Let me go straight to the content. And guys, if you're watching this video, smash up the like button to a new all-time high.
Właśnie o tym dzisiaj porozmawiamy. Pozwólcie, że przejdę prosto do wykresów.
Leave your comments down below and make sure you are making as much noise as you have never made before for the YouTube algorithm.
Obejrzyj ten film do samego końca, daj lajka dla nowego ATH, dodaj swój komentarz i upewnij się, że robisz co w twojej mocy, aby zrobić hałas dla algorytmu YouTube'a.
I would truly appreciate it. You are the reason why I'm here every single day making these videos for you.
Wszystko, co robicie, bardzo doceniam.
I truly appreciate and love every single one of you.
Jesteście najlepsi, jesteście powodem, dla którego staram się codziennie nagrywać takie filmy.
Now let's go straight into the content and let's talk about what is happening for Bitcoin.
Wczoraj mówiłem wam o tym momencie przebicia się dołem ceny i że mamy tutaj niższy dołek.
And yesterday I was talking in the moment of the breakdown, actually, you can see here we formed a lower low that I am taking out right now in this moment my long position orders on Phemex, right?
Właśnie w tamtej chwili poinformowałem was o tym, że usuwam wszystkie moje pozycje na wzrosty. Od tamtej chwili udało nam się zobaczyć małe odbicie do góry na Bitcoinie.
And since then, Bitcoin got a big bounce up, right? And people were already saying, Chris, you are wrong, you are wrong.
Teraz ludzie zaczynają mówić, że byłem w błędzie, źle zrobiłem.
And I'm not saying that I'm not wrong, but I mean, obviously, you can see Bitcoin did not break the resistance.
Nie mówię, że tak nie jest, ale rzeczą oczywistą na ten moment jest, że nie udało przebić się nam przez tą linię oporu.
We are actually right now getting rejected.
W zasadzie w tej chwili widzimy małą korektę.
So I might change my opinion when we are breaking above the new resistance, which was previously support.
Zmienię moje zdanie w momencie, kiedy uda przebić się nam powyżej tej linii oporu, którą wcześniej było linią wsparcia.
As long as we are staying below, there is no reason to be bullish, right?
Dopóki to się nie wydarzy, nie ma dużych powodów, aby być w bardzo byczym nastawieniu.
To be bearish. The moment we broke below here, right? The moment we broke back above, of course you can switch your bias.
Jeżeli dojdzie do odwrócenia się trendu, tak jak tutaj, przebijemy powyżej tej linii, to tak, może to być dobry moment, ale i tak należy poczekać na moment przebicia się, następnie retestu tego poziomu i ostatecznie potwierdzenia tego wybicia.
But if we are not confirming this breakthrough, then of course we have no reason to put in new long positions. We need to break this new resistance and also confirm the new support afterwards. We need to confirm it to make sure that if we are opening a long position, that with a high degree of certainty, we are going to be successful here.
Musimy zamknąć się na dziennej świecy powyżej tej linii oraz zrespektować tą linię jako nowy poziom wsparcia. W takim momencie możemy być bardziej pewni, że nasze pozycje na wzrosty nie zostaną zlikwidowane przez kolejne ruchy cenowe.
As long as this is not happening, I am still looking out for my lower price targets around the areas of 33, 34, 35, 36,000 US dollars in this traffic area we are having here set up actually since the year 2021.
Wtedy możemy odnosić tutaj sukcesy. Dopóki tak się nie stanie, to wciąż oczekuję niższych poziomów cenowych w okolicach 33, 34, 35, 36 tysięcy dolarów. W tym obszarze mamy konfigurację od 2021 roku.
As long as we are not breaking above, yes, I know we are building higher highs on the weekly candles, but we are still below resistance.
Dopóki nie przebijemy się powyżej i tak, wiem, że mamy coraz wyższe szczyty na tygodniowych świecach, ale wciąż jesteśmy poniżej oporu, więc teraz nie jest to dobry moment w wchodzenie w pozycji na wzrosty.
So right now is not the time to go into a long position. This is something I'm sticking to. So these price levels, 36, 35, 34, all the way above this previous low here, I will put in my long positions and just as limit orders with tight stop losses to make sure I am not getting wrecked here on these movements for Bitcoin, because as you know, let me quickly turn this around.
To jest coś, czego się trzymam, więc te poziomy cenowe 36, 35, 34 tysiące, wszystkie te poziomy powyżej poprzedniego dołka ustawię pozycję limit na wzrosty z krótkim stop lossem, by upewnić się, że nie zostaną zmiecione na tych ruchach. Tak jak wiecie, Bitcoin ostatnio częściej niż zwykle likwiduje pozycje.
As you know, Bitcoin is recently more often than not wrecking people.
Jeśli mogę zrobić jedną odpowiedzialną rzecz, to powiem wam, żebyście nie wchodzili w żadne pozycje.
And if I can do one responsible thing, that is telling you, do not rush Into long positions.
Poczekajcie na następny układ.
Do not rush into short positions.
Nie chcę, żebyście tracili żadnych pieniędzy bez szczególnego powodu, bez odpowiedniego stosunku zysku do straty.
Wait until the next trading setup comes, guys. I do not want you to lose any money without a reason, right?
Osobiście się wycofuję z tradingu, ale przygotowuję się do następnego, ponieważ po poprzednim tradzie jesteśmy zawsze przed następnym, ale nie przyszedł jeszcze na to czas.
Without a nice risk-return ratio set in place. And this is not the case right now. I am stepping back right now from trading. And yes, I am getting ready for the next trade, because after a previous trade is always before the new trade. It's just not time yet. Let me know what you think about that, guys.
Dajcie znać, co o tym myślicie.
I truly appreciate you. And thank you so much for watching this video until the very end, as always.
Naprawdę doceniam was i dziękuję bardzo za obejrzenie do samego końca. I jak zawsze, widzimy się już w następnym wideo od MMCrypto.
We will see each other very soon at the next one of MMCrypto. And as always, guys, as always,
I jak zawsze, jak zawsze. Bye bye.
bye-bye.